Witamy serdecznie.
Z tej strony Oliver i <laughs> dzisiaj pojedynek na kapitanów
I ja. Tak, pojedynek kapitanów z Panini FIFA 365 2020.
2022.
Tak, Update Edition. I mamy kapitana Marcelo, Fernandinho i Romagnoli z Milanu, czyli tacy kapitanowie.
Reus, Chiellini,
I mamy, zobaczymy, który będzie najlepszy z kapitanów dzisiaj.
tak,
No to Oli startuje i będziemy patrzeć, co tam nam los przyniesie w saszetkach.
Juventus,
No to już dla... Czekaj, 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 weźmiemy, nie? Sobie ten na bok. Czyli już Chiellini punktuje.
Olympique Lyon, Chelsea, Fehervar, Ajax i Barcelona.
Fati. Czyli co, jedną specjalną tylko?
Tak.
To bida. Oho, Chelsea, ale nie ma Chelsea. Hakim Ziyech. Fehervar. Jest Real Madryt. Oli, podaj tam.
Milito.
Tak, znowu Fehervar, Dardai. Dwie specjalne. Znowu Fehervar. <laughs> I jeszcze jedna. To jest Olympiakos. Manolas. Kostas Manolas.
City.
City idzie? No to City, tak. Oli ma rację.
Palmer.
Palmer, tak.
Vaclik, Olympiakos. Atletico. Znowu Olympiakos.
<laughs>
Szachtar i Real.
Alaba, czyli Real wysuwa się na prowadzenie. No i ostatnia saszetka w tym pojedynku. Czy coś się zmieni? Czy coś się właśnie... Ktoś wygra, bo będzie remis jakiś. Fehervar, Barcelona, Gavi, Boca, Orsini. Teraz znowu Barcelona, ale Nico. No Barcelona będzie zapunktowała dzisiaj. I uwaga, uwaga, <laughs> Marco Reus, czyli sam kapitan na karcie. I ostatnia karta dzisiejszego pojedynku kapitanów to jest Inter, Stefan de Vrij, Winter Star, czyli tak, Real 2,
Inter. BVB, no można też 2.
no tak, bo no jest to, a Milan 0, 0, także nie ma zwycięzcy, bo w sumie no po dwa punkty, tak, jest remis w pojedynku kapitanów, nic się takiego nie trafiło ciekawego.
City 1, Juve 1, Milan 0. Remis.
Szukamy jeszcze Roberta, nie? Winter Star chyba jest.
No i Tadicha, Rarkę Neuera.
I Tadicha, no. Tak, no i tyle na dzisiaj. Dziękujemy, zapraszamy na następne filmy. Miłego dnia, trzymajcie się.
Pa.
Pa.